Rekord.
Widzę. A ja... Oj, ja kopnę jak...
Iu, iu! <laughs>
Jejku!
O jebańce, dwóch.
Jaki gracz sobie pomyśli, o Jezu.
<laughs>
Pomyśli, nie ogarniam tej gry, za szybko się tu jeździ, tamten.
Tu się wszystko zbyt szybko dzieje.
Tak, nie ogarniam.
Ojej, zdjąłem go na czołowe.
Ale niechcący chyba, bo powoli goście.
Niechcący, ale to nie był pełny, ale był czołów.
Ojej!
Orety!
<laughs>
O, nie wziąłeś jakoś. Jak podskakuje, jak jakaś kuska. Idę po niego.
O!
Oraj go, kurwę!
Ojej! O Jezu, jak
Ojej, też... Gdzie? On żyje?
leci! O, zatrzymał się w ruinach. Ale zaraz skoczy. Żabciu, skaczesz. Czekaj, nakieruję go do...
Yo!
<laughs> Nie.
Przeryłem?
Na szczęście nie. Ojejku. Jeszcze taki niezlagowany, no to jak tu nie strzelić? Ale kurczę, coś mi nie wychodzi to strzelanie.
Gdzie on jest?
Ja go cofnę, niech sobie jeszcze raz strzeli. W kolano.
O rety, tu nikogo nie było, czyli wy tylko. To znaczy, jakoś...
Ale oszust.
On oszukuje? Kurwa, ja mu zaraz nauczę. Ja mu wyłączę te wszystkie...
O! Zatrzymał się.
Aj, myślałem, że
Patrz jaki oszust. W lewo sobie pojechał. No to dobrze, że w lewo, bo... O Jezu, co tu się...
<laughs> Kurwidło. Pasi jeban.
Dobra, to... Nie chciałeś poskakać, to nie poskaczesz, tylko od razu będzie kara. Ban bez skakania, nie ma bawienia się.
Pierdut po nosie.
Nitro. Niterko. O, dobra. Już patrz, doleci, doleci.
Leci.
Wturlał się. Lecimy tamtego łapać, bo tamten...
Tak.
Nie wiem nawet czy ma Ojej, łap go!
Ojejku! Wyłączyło dźwięki! Ach, jak ja tego nie lubię.
Ja?
Zdmuchnęło mi.
O, zaciąłem go przed metą.
Bardzo dobrze, ale ja już mam wszystko ograniczone, nie słyszę gry.
Widziałeś? Ale jak? Przecież on obok ciebie przejechał.
Jach! Nie wiem, przejechaliście obok i orety. Aj, szkoda, że nie słychać huku.
Siejko, jak ty w tą ścianę wjeżdżasz.
Aj, będzie trzeba relognąć.
Łap go.
Czekaj, bo ja jestem ogłuszony tym hukiem jeszcze. Nie mam dźwięków.
Ogłuszony.
Lej go. O! Poszedł, tylko że już nie słychać. Ale może go odrespić, poprawka. Odrespiło?
Tak.
Kurwidło.
O!
O, jak ja... Oj, gdzie ja się...
O!
Coś mi się robi. Ej. Zabrałeś?
Zrobił.
No nie wiem, tak mi jakoś zabujało. O! Zobacz, ty, co tam się z nim musiało stać?
O jest. O! O nie!
Ojejku! Co?
Ja się na ścianie zatrzymałem i to mój duch go wrzucił. Ojej.
<laughs>
Ojej. Jakby gdzieś boku gania jakiegoś skręca. Ale on się męczy. Ojej.
Ale już po cichu się męczy.
Ciśnie. I on pewnie tu będzie próbował do skrótu wjechać. A tu co? Dupa blat.
Ojej, jakie uderzenia tępe.
<laughs> Wjeżdżasz, chamie, do skrótu. Gdzie on?
O, jaka decha!
<laughs> Spadł na ciebie. Puść go, puść go, niech do skrótu wjedzie.
Ale orety, zobacz, jak on się...
Ty pod prąd ciśnie.
Chyba go odrespiło. Pod prąd ciśnie kurwidło?
Z nitrem!
<clears throat> Pojebało mu się coś chyba już.
A może nas chce strollować, że niby ha! Przeze mnie jadą pod prąd, debile.
Szkoda, że on nie wie, jaka jest prawda.
Dobra, już go nakierowałem.
<laughs> Nie ma tutaj nic do gadania. On może tylko wyjść z tego wyścigu.
Zaciąłem i się trzy... Puść go, puść go. Wepchnę go. Czekaj, nie, bo skręci.
Asekuruje. Oj, widzisz?
Wiedziałem, o! <laughs>
Przepiłowaliśmy go, ty!
Nie?
Uniknął skazania.
Skazany za!
Oj, ja tego nie widziałem.
Ojej! Jak? A nie... <laughs>
A! <laughs> Lądował jakoś z góry.
Czekaj, niech jeszcze raz wjedzie do skrótu. Puść go.
Ja go nie trzymam. Ja w ogóle tu się ogarniam z pojazdem. Ojejku, no nie mogłem tego nie zrobić.
Nie.
No przecież jak kijacha decha klozetowa. Rzuc. O rety, on tu jeszcze lata gdzieś. O, jaki rozbrysk, jaka decha.
Jedź, chamie, bo się zaraz rozpadniesz.
O, jaka decha znowu. <laughs>
<laughs> Ale huczy. Jest.
A ja tego nie słyszę.
Czemu tak słychać, jakby się szyba jakaś łamała? Puść go! Dzi, jego silniczek. Puść go, puść go.
A ja tego nie... <laughs> Plask.
Czekaj, czekaj, wbiję go.
O, daję nitro.
Wbiję go do skrótu.
Dobra, ja tutaj Oj, no, no, no!
Asekuruj. No.
A ty kurwa, ty!
<laughs>
On nawet nie rozumie, że ma...
Kuźwa. Nie, nie strzelaj, nie strzelaj.
Ja się ustawię tylko tak, żeby tutaj nie próbował.
Ja wiem. Teraz ja go ten. Ty... Boże, zakręciło go, jakby ten samochód miał jakąś moc jeszcze.
No zobacz, ale zobacz, zobacz. O, poszedł.
O, jest.
O rety, aj.
O! Tak, udało się. Ojejku. Trochę przyskrinowałem.
O, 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 o!
Ale wiesz, jak poszedł?
Dawaj go już na metę, tę kurwę wykończyć. <laughs> Aha, jak lata.
Ojej.
<laughs> Już zaliczył metę, tak?
6, 9, 4, 6, 6, 6.
<laughs> Szatan!
Tak.
<laughs>
On jeszcze widzi, że rozłączono z serwerem, a tu widzi 666 swoje.
O kurwy syn.
Wyszedłem, bo pełne.
Stop recording.